Witam, nazywam się Roman Komi, jestem radcą prawnym. Witam w kolejnym audycji z cyklu programów Prawo na co dzień. Współautorką audycji i gościem Państwa i moim jest pani adwokat Karolina
Cichocka-Bieniek.
Właśnie. To a propos programu, tak?
Dzień dobry. <laughs> A propos nazwisk.
A propos programu, czyli zmiany nazwisk. W jednej z poprzednich audycji mówiliśmy o zmianie imienia i nazwiska, a tematem obecnej audycji, tej, którą właśnie dzisiaj Państwo oglądacie i z nami razem tutaj, jest procedura zmiany imienia i nazwiska. Czyli jak już wpadniemy na pomysł, że coś nam się w naszym imieniu albo w nazwisku nie podoba, to jak to mamy technicznie zrobić, aby? No, zasada pierwsza to jest postępowanie administracyjne. Tak? Czyli nie idziemy z naszym problemem, nie podoba nam się moje, nie podoba mi się moje imię, oj nie, muszę go zmienić. Nie idziemy do sądu, tylko do Urzędu Administracji. Jakiego? No, do Urzędu Stanu Cywilnego. Tak? To pierwsze miejsce, pierwszy wybór. Najpierw Urząd Stanu Cywilnego. Jak do tego urzędu idziemy? No, możemy w ogóle na początku nie iść, bo możemy po prostu wysłać list. Możemy wysłać list w drodze elektronicznej, czyli mailowo. Od biedy też możemy. No i możemy w końcu udać się piechotką, albo tramwajem, albo autobusem osobiście.
<laughs> Dokładnie. Zacznijmy od tego, że osoba, która chce ubiegać się o zmianę imienia i nazwiska, nazywa się wnioskodawcą. Zatem jak sama nazwa wskazuje, taki wnioskodawca musi złożyć wniosek.
No bo składa wniosek.
Tak jak powiedział pan mecenas, udajemy się, tuptamy bądź też wysyłamy nasz wniosek do Urzędu Stanu Cywilnego. Ale co z Polakami mieszkającymi za granicą? Czy oni tylko po to, żeby zmienić imię lub nazwisko, muszą się pofatygować do kraju, muszą wydać pieniążki na bilet lotniczy i zadać sobie tyle trudu?
Otóż nie, bo istnieje taki urząd jak konsul, konsulat. I Tenże konsul zastępuje w tej sytuacji kierownika Urzędu Stanu Cywilnego, może przyjąć nasz wniosek i tak jak kierownik Urzędu Stanu Cywilnego lub jego zastępca go rozpatrzyć pozytywnie lub negatywnie.
Dokładnie. Jak wspomniał również przed sekundą kolega, pan mecenas Komi, wniosek może mieć kilka różnych form. Po pierwsze może być to forma pisemna, ale może to być też forma ustna. Wybór zależy tylko i wyłącznie od nas. Jeżeli zdecydujemy się na formę pisemną, możemy nasz wniosek albo napisać ręcznie. Ważne jest, aby pamiętać, że taki wniosek musimy podpisać, ale możemy również wniosek sporządzić na komputerze, wydrukować go i własnoręcznie podpisać.
To jest istotne.
To jest istotne, nie możemy nanieść naszego podpisu komputerowo, to musi być zawsze podpis własnoręczny. Również wnioski, formularze gotowe do wypełnienia możemy znaleźć na stronach internetowych właściwych urzędów. Możemy też pobrać je w siedzibach urzędów. Wspomnieliśmy już również, że taki wniosek w formie pisemnej możemy albo zanieść osobiście do urzędu, albo nadać go pocztą. Jeżeli zdecydujemy się na drogę pocztową, sprawa jest prosta. Musimy tylko pamiętać, aby list miał charakter listu poleconego.
Przynajmniej poleconego. Przynajmniej poleconego, żebyśmy mieli dowód na to z portalu internetowego poczty, że list dotarł do adresata.
Dokładnie. Dokładnie, ale możemy też wysłać list ze zwrotnym potwierdzeniem odbioru.
Czyli z żółtą karteczką i wtedy poczta nam po upływie mniej więcej 3 tygodni w chwili wysłania ową karteczkę doręczy i nie, jeżeli nie będziemy w tym momencie tracić czasu na portal internetowy poczty, tylko po prostu karteczkę z podpisem urzędnika stanu cywilnego adresata, my, nadawca, otrzymamy z powrotem.
Dokładnie. Dokładnie. Natomiast co, jeżeli zdecydujemy się na złożenie takiego wniosku osobiście w siedzibie USC? Ano przede wszystkim do USC musimy się wówczas wybrać. Jak już tam dotrzemy, musimy odnaleźć biuro podawcze, bądź jeżeli jest to duży urząd, odnajdujemy okienko dedykowane kwestiom związanym z imieniem i nazwiskiem i tam przekazujemy urzędnikowi nasz wniosek. On oczywiście zostanie opatrzony pieczątką.
Tak. To wtedy, gdy dalej pisemnie, ale możemy mieć jeszcze bardziej dziwny pomysł, albo taki, z którym stracimy więcej czasu i powiedzieć urzędnikowi, my ten wniosek składamy, chcemy złożyć ustnie, do protokołu.
I wtedy urzędnik łapie się za głowę.
No i wtedy biedny urzędnik, a właściwie szef USC albo jego zastępca, upoważniony do tego, musi znaleźć na wale papierów, które go zalewają, czas dla nas i odebrać od nas nasze oświadczenie w formie protokołu administracyjnego.
<laughs>
No i nasz interes polega na tym, żebyśmy my ten protokół po jego spisaniu starannie przeczytali i czy wszystko się zgadza, czy nie popełniono żadnej pomyłki, co jest zawsze możliwe, przy najlepszej nawet woli spisującego nasze oświadczenie.
Czy wszystko się zgadza?
No i na koniec podpisali. Pamiętać trzeba o tym, o czym już poprzednio mówiliśmy, że jednak, że mamy dokładnie ten wniosek uzasadnić, czyli wyjaśnić kierownikowi Urzędu Stanu Cywilnego czy urzędnikowi, który w jego imieniu będzie ten nasz wniosek rozpatrywał, dlaczego mamy taki dziwny pomysł.
Poza uzasadnieniem musimy również wiedzieć, co w takim wniosku o zmianę imienia lub nazwiska powinno się znaleźć.
Tu macie Państwo,
Dokładnie. Po pierwsze, no, kwestia oczywista, nasze imię, nazwisko, nazwisko rodowe. Punkt drugi, o ile występuje, tak.
o ile występuje,
Punkt drugi, musimy wskazać kierownika Urzędu Stanu Cywilnego, który sporządził akt urodzenia oraz akt małżeństwa. Możemy równie dobrze wziąć ze sobą akt urodzenia lub akt małżeństwa, okazać dokładnie.
i okazać,
Numer PESEL, jeżeli oczywiście go posiadamy, imię lub nazwisko, na jakie ma nastąpić zmiana. No, kwestia <laughs> dla nas najistotniejsza.
na co chcemy zmienić.
Dokładnie. Punkt piąty, czyli adres korespondencyjny, też kwestia oczywista, uzasadnienie, o którym przed chwilą pan mecenas powiedział.
I to jest to clue programu.
Tak, to jest gwóźdź programu, bo tak naprawdę od naszego uzasadnienia zależy, czy kierownik USC lub jego zastępca do naszego wniosku się przychylą. Punkt siódmy, czyli pisemne oświadczenie, że decyzja w analogicznej sprawie nie została wydana. No i ostatni punkt, którego pewnie chcielibyśmy, żeby go nie było, becalen, opłata 37 zł.
Opłata złote. Teraz tylko jeszcze dwa słowa, uzasadnienie, tak? To jest to, co tutaj już pani mecenas mówiła i ja, podstawowy element tego wniosku, tak? Od treści tego uzasadnienia tak naprawdę zależy, czy ten wniosek zostanie odrzucony, czy będzie wydana decyzja nie, nie pozwalam, czy będzie decyzja pod tytułem ok, zgadzamy się na zmianę nazwiska, od dzisiaj się nazywasz tak i tak, prawda? Lub imienia i nazwiska. Dobra rada, acz każdy może zrobić co się żywnie mu podoba, aby jednak, jeżeli po pierwsze, żeby te wnioski były w formie nieustnej, a pisemnej, bo wtedy, gdy jest w formie pisemnej, to możemy się zastanowić nad każdym słowem treści uzasadnienia.
A pisemnej?
To pierwsza rzecz. Druga, także dobra rada, acz Państwo możecie zrobić, co uważacie za właściwe, aby jednak do napisania tego wniosku pisemnego wynająć adwokata lub radcę prawnego, który zrobi to na pewno w sposób w pełni profesjonalny i tak długo będzie Was męczył pytaniami, dlaczego, <laughs> aż będzie mógł owo Najbardziej istotną część wniosku, czyli owo uzasadnienie, napisać tak, aby wasze szanse na pozytywną decyzję były duże.
Dokładnie. Natomiast jeżeli chodzi o ustanowienie pełnomocnika, musimy pamiętać, że wiąże się to z pisemnym dokumentem, w którym udzielamy pełnomocnictwa takiemu pełnomocnikowi, dokładnie.
Pełnomocnictwo do konkretnej czynności
I takie pełnomocnictwo, no oczywiście również podlega opłacie skarbowej, która wynosi 17 zł, no już trochę mniej, dwie dychy mniej.
17. Teoretycznie rzecz biorąc, przy tych 37 zł możecie Państwo, jeżeli jest to bardzo duża dla Was kwota, a jednocześnie bardzo istotne jest zmiana imienia i nazwiska z jakichkolwiek przyczyn i powodów, możecie wystąpić o zwolnienie z tych kosztów, acz myślę, że przy tej kwocie szansa na uzyskanie tego zwolnienia, powiedzmy delikatnie, jest jakaś.
Niewielka.
Tak. <laughs>
<laughs> Powiedziałam szczerze.
Tak, więc specjalnie bym akurat na to nie liczył.
<laughs> Nie liczę. Na pewno zastanawiacie się Państwo, jak długo przyjdzie nam poczekać na rozpoznanie takiego wniosku. Kierownik Urzędu Stanu Cywilnego ma co do zasady na rozpoznanie wniosku miesiąc. Natomiast jeżeli jest to sprawa szczególnie skomplikowana, to termin ten ulega wydłużeniu do maksymalnie 2 miesięcy, czyli w tym wariancie najmniej optymistycznym decyzja administracyjna zostanie wydana po upływie 2 miesięcy.
Wydana w ciągu 2 miesięcy.
Tak.
Cóż dalej? Mamy decyzję, zakładam, niestety negatywną.
Smuteczek.
Smutek, tak?
<laughs>
Możemy się wtedy złożyć w ciągu 14 dni od chwili, gdy taką decyzję otrzymamy, odwołanie. Gdzie?
Do wojewody.
Do organu wyższego szczebla.
Tak.
Ponieważ kierownik USC jest odpowiednikiem organu na szczeblu powiatu, czyli tym najniższym urzędnikiem, urzędem państwowym, to odwołanie składamy do wojewody właściwego miejscowo. No i wojewoda wydaje decyzję, jaka by ona tam nie była, w postępowaniu administracyjnym, to jest decyzja dwuinstancyjna, ostateczną. No,
Ale co wtedy, kiedy się z nią nie zgadzamy?
cóż wtedy, gdy właśnie pan Herold Królewski, tak, nie uznał, że nie, no, jego brak zgody wojewody to po prostu skandal jest i tyle, tak?
<laughs> Teokracji, teokracjesz. <laughs>
W związku z tym wtedy, w ciągu 30 dni od chwili, gdy otrzyma negatywną decyzję wojewody, służy mu prawo złożenia skargi do właściwego miejscowo Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Gdy i ten sąd na imię Herold Królewski, kurczę, nie chciał się zgodzić, No to pozostało 30 dni, kolejny termin 30 dni na złożenie już trudnego dokumentu z przymusem adwokackim, tak?
Adwokacko-radcowskim.
Czyli skargi kasacyjnej do Naczelnego Sądu Administracyjnego, przy czym od razu trzeba powiedzieć, że okres oczekiwania na rozpatrzenie takiej skargi, no to jest skromnie licząc 2 lata, z uwagi na nawał spraw kierowanych do Naczelnego Sądu Administracyjnego, czyli skarg kasacyjnych kierowanych od wyroku wojewódzkich sądów administracyjnych w Polsce. Od razu powiem, że połowa tych skarg nie ma szans, tak?
Dokładnie.
Znaczy jest z różnych powodów oddalana, tak? Czyli krótko mówiąc, Naczelny Sąd Administracyjny uważa, że wyroki były wojewódzkich sądów administracyjnych w połowie w porządku, tak? No ale zawsze zostaje ta druga połowa, czyli mniej więcej 8 tysięcy skarg kasacyjnych w skali roku, które okazują się być skuteczne. Ale pamiętajcie Państwo o przymusie adwokackim.
Oczywiście. Pamiętajcie Państwo o jeszcze jednej rzeczy, mianowicie jeżeli również Naczelny Sąd Administracyjny nie podzieli naszego punktu zapatrywania, no to niestety od wyroku Naczelnego Sądu Administracyjnego już nie mamy. No, tak, dokładnie.
Szklany sufit.
Nie mamy się niestety już gdzie odwołać, czyli niestety ze smutną prawdą musimy się pogodzić.
No i pan Herold Królewski stał się, nie mógł z Marka stać się Heroldem Królewskim. No,
No i jest tylko zwykłym, biednym Markiem.
Markiem.
<laughs> Tym samym...
Inaczej się nie dało.
<laughs> Nie, inaczej się nie dało. Tym samym wyczerpaliśmy temat administracyjnej zmiany imienia i nazwiska, a o czym pomówimy w kolejnym odcinku.
W kolejnym odcinku porozmawiamy, opowiemy Państwu, ale porozmawiamy sobie też, tak? <laughs> O, jak widzicie Państwo, rozmawiamy świetnie się jednocześnie bawiąc znaną nam obojgu tematyką z praktyki zawodowej.
Bawimy. <laughs>
Porozmawiamy o zmianie nazwiska związanej z małżeństwem i z rozwodem.
No to już ta smutniejsza sytuacja.
To przeważnie smutniejsza, ale różnie to bywa.
Dla niektórych.
Różnie to bywa. Już słyszałem krzyczące z radości panie na korytarzu sądowym: jestem wolna, jestem wolna. Tak? I panów też bardzo radosnych, choć mniej emocjonalnie
<laughs> Podchodzących do tematu.
podchodzących do tej sprawy. Na tym dziękujemy Państwu dzisiaj.
Dziękujemy.
Do widzenia.